Witam, tu mati10232. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić sobie własną stronę, własne forum internetowe. Takie jak ja mam. To jest akurat moja strona internetowa. Wchodzimy na www.fora.pl. To się nam załaduje. I tutaj już mamy. Bierzemy załóż własne forum. Tu wpisujemy www, tu i www. I co nam ma być? No to akurat napiszę byle co, na przykład, nie wiem, www.kij.fora.pl. Zobaczę, czy to jest dostępne. Nie istnieje, czyli jest dostępne. Tutaj opis ma być, tak jak tutaj ja mam. Tutaj programy itp. No to tu wpiszemy bla bla bla. Kategoria forum, jakie tam może być, ja na przykład muzyczne. Wybrany login nasz, który ma obowiązywać na stronie. To nie wiem, hasło jakie tam chcemy. To będzie pewnie za krótkie, to się potem poprawia. Adres e-mail koniecznie musi być działający. Tylko na jeden e-mail możemy wpisać, możemy zrobić jedną stronę. Chyba że mamy na przykład takie małpa tlen.pl, to możemy jeszcze zrobić małpa o2.pl. To akurat będzie można sobie zrobić dwa forum. No to zobaczymy Mati. Akurat to akurat źle napisane. O, teraz dobrze. Tu przepisujemy kod.